Przedstawiam na sprzedaż dużą działkę budowlano-rolną położoną w miejscowości Rębielice Królewskie przy ulicy Opatowskiej, gmina Popów, powiat kłobucki, północna część województwa śląskiego. Idealna propozycja dla osób szukających spokoju i ciszy na obrzeżach miasta. Wyśmienite miejsce dla osób, które chciałyby zamieszkać w pięknej okolicy na łonie natury w otoczeniu łąk i lasów. Działka posiada bezpośredni dostęp do asfaltowej drogi gminnej. Jest to duża działka o powierzchni około 12 820 m2. Szerokość działki od drogi to około 52 metry. Następnie rozszerza się do około 71 metrów. Działka ma kształt nieregularny. Media, prąd oraz woda znajdują się w drodze. Na działkę zostały wydane warunki zabudowy na budowę budynku mieszkalnego jednorodzinnego wraz z niezbędnymi urządzeniami budowlanymi. Zapraszam na prezentację. Sebastian Juszkiewicz.